Płyty węglowe to nowoczesny materiał o zastosowaniu ściennym. Są lekkie, łatwe i szybkie do montażu. Świetnie sprawdzają się w salonach, kuchniach, korytarzach czy łazienkach.
Cześć, jesteśmy dzisiaj na montażu. Pokażemy Wam, jak zamontować trzy płyty węglowe na tej ścianie. A potrzebować będziecie do tego klej dedykowany, paca zębata cztery milimetry, miarka, nożyk tapeciak, taśma jakaś taka mocniejsza, na przykład tynkarska w tym przypadku, i papier do zabezpieczenia powierzchni przed klejeniem. No i najważniejsze, no kilka płyt węglowych lub minimum jedna. Płyty węglowe, przynajmniej te, które mają ciągłość wzoru, łączą się w pionie po tej długiej krawędzi. W tym przypadku mamy wzór Pandora, który ma trzy, trzy wzory, czy twarze A, B i C. Potem płyta C łączy się z płytą A i od drugiej strony znowu A, B, C, A, B, C, A, B, C i tak w nieskończoność. Możesz ułożyć je w dowolny sposób, możesz je obracać, także masz tak naprawdę dwa albo trzy razy więcej wzorów do ułożenia, jeśli tego chcesz. Więc zawsze wysyłamy do wszystkich klientów płyty z ciągłością wzoru. Będziemy kleić od prawej strony do lewej płytę C, płytę B i płytę A. No i teraz znaleźliśmy sobie po oznaczeniu. Każda płyta jest w jakiś tam sposób oznaczona, konkretnie ma na sobie literkę, która pokazuje nam, która to jest twarz tej płyty. Wiemy, że chcemy zacząć od C. Płyta C jest z tej strony. O, proszę bardzo, tu jest płyta C. A więc tak, przystępujemy do klejenia. Mamy tutaj kiełbaskę, czyli dedykowany klej. Nacinamy ją lekko nożykiem. Można też użyć pistoletu, pistoletu i zaaplikować do pistoletu, ale dzisiaj pokażemy Wam wersję trochę bardziej amatorską. Wyciskamy pasztetową i aplikujemy razem z pacą na ścianę. Tutaj już rozpoczęliśmy ostrą akcję, więc możecie sobie zobaczyć, jak wygląda jedna kiełbaska wyciśnięta. Dołożymy jeszcze trochę więcej tego kleju. Weź, przytrzymaj mi <laughs> pacę. Do tego mógłby być łatwiejszy pistolet, gdybyście zaaplikowali. Więc trzeba było mieć kogoś do trzymania pacy. No ale cóż, dzisiaj się trochę wysłużymy. Zużycie kleju to około, przy takim montażu na grzebień, około jeden klej na niecały metr kwadratowy przy ścianie płaskiej. Jeśli byście montowali to na paski albo placki, to zużycie kleju będzie mniejsze, bo będzie ono wynosiło około jeden klej na półtorej, nawet do dwóch, dwóch i pół metra kwadratowego. Rekomendujemy jednak, no, znaczy w strefach mokrych, czyli tam, gdzie jest łazienka, gdzie leje się woda i to musi być dobrze uszczelnione, no to obowiązkowo musicie to pokle-, przykle-, przy-, przykleić na grzebieniu, no bo to bardzo ważne, żeby woda nie podeszła pod płytę i żeby się, e, bardzo dobrze to uszczelniło. Więc tam zdecydowanie to polecamy. W salonie, w korytarzu nie jest to tak istotne, no ale na pewno łatwiej te płyty jest wypoziomować, gdy są one jednak przyklejone na równym grzebieniu. E, jeśli chodzi o sam klej, to zobaczcie sobie, że ten klej jest dużo bardziej plastyczny i dużo bardziej elastyczny niż zwykły klej montażowy z marketu.
To jest bardzo ważne, bo takiego zwykłego kleju z marketu montażowego nie rozprowadzicie w ten sposób, a szczególnie w łazience, no nie wyobrażam sobie, jakby można było taki twardy klej rozprowadzić, tego się po prostu zrobić nie da, no bo będzie to jakoś skrajnie trudne, więc ten klej zdecydowanie lepiej Wam się do tego nada. Wychodzi on też trochę taniej od zwykłego kleju montażowego z marketu, więc przeliczcie sobie, sprawdźcie, no ale zalecamy to robić na tym zdecydowanie. Ważna sprawa, jeśli ubrudzicie coś z naszego kleju, to używacie do czyszczenia rąk, narzędzi, czegokolwiek acetonu. Dajecie sobie go troszeczkę na szmatkę, czyścicie rączki i jest pięknie. Rozłożyliśmy już klej na ścianie, zobaczcie sobie. Od lewej do prawej na długość sto dziesięć centymetrów, na wysokość dwa osiemdziesiąt, tyle ile ma płyta. Równomiernie grzebieniem z góry na dół przyciągnięte, żeby warstwa kleju była perfekcyjnie równa. No i co? Przystępujemy do klejenia.
No to rozprowadzamy klej. W łazience warto jeszcze pod spodem zrobić hydroizolację, czyli użyć tak zwanej folii w płynie, no chyba że jest to montaż na stare płytki, no to wystarczy w zupełności sam nasz klej dedykowany.
A co do samego montażu na stare płytki, to używając naszego dedykowanego kleju nie ma potrzeby, żeby w jakikolwiek sposób gruntować ściany, wystarczy je tylko odkurzyć i odtłuścić. A do przyklejenia na stare płytki na podłogę znajdziesz w naszej ofercie panele S P C. Tutaj zobacz jeszcze kilka zdjęć właśnie z montażu i klejenia na stare płytki. Taka metamorfoza jest bardzo spektakularna. Zobacz sobie tutaj, jak to wyszło. Po lewej przed, po prawej po. I jeszcze jedna łazienka po lewej przed, po prawej po.
Leci. Powolutku. No.
Dobra. No to teraz musimy odszyfrować, gdzie jest góra, gdzie jest w dół w tej płycie. Tu się łączy wzór, więc tak też to powinno być łączone. Więc przyłóżmy już ją tak. Dobra. Chyba jak staniesz za mną, to będzie lepiej widać, że płyty mają ciągłość. Dobra. No to co? U. <laughs> Dobra. Dobra, no i domontowujemy płytę. Uwaga. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Żeby nam tu się nic nie rozjechało. Trzyma się. To tak, bierzemy taśmę i będziemy tą płytę spinać jedną do drugiej, żeby nam się nie zrobiła fuga. Okej. Okej. Dobra. No i zobaczcie sobie, tutaj już macie wyklejoną w całości taśmą ścianę. Pospinaliśmy sobie te płyty jedna z drugą, żeby nam się nie rozjeżdżały. Chodź, zrób proszę zbliżenie. Więc teraz wszystkie te krawędzie są minimalnie naprawdę, no tyle o ile można było je spiąć, to żeśmy je spięli. Są praktycznie niewidoczne. E, także tutaj tyle zostało. Reszta jest całkowicie od góry do dołu. Myślę, że <laughs> dwa razy na wyrost spokojnie pospinana taśmą, ale cóż, zróbmy to dobrze. Niech efekt cieszy oko i mówi same prze-, sam przez się. A, ważna sprawa, co do samego kleju, tak jak widzicie, on tutaj siedzi i czeka.
Plus tego kleju jest taki, że macie długi czas pracy, czyli spokojnie tą godzinkę czy półtorej godzinki możecie sobie pracować. Sam klej schnie tak w stu procentach czterdzieści osiem godzin, więc no, po prostu zostawcie na jeden, dwa dni tą taśmę, potem ją ściągnijcie, żeby to na pewno wszystko fajnie związało, żeby Wam te płyty się nie rozjechały i żeby łączenie wyszło perfekcyjnie. Także no tyle macie czasu pracy, no nie spinamy się, robimy to całkowicie na luzie. Udało się jeszcze nie ubrudzić, <laughs> a to jeszcze nie koniec prac, może jeszcze się uda.
Na tej ścianie nie trzeba było akurat wykonywać żadnych cięć, ale możecie sobie tutaj zobaczyć, jak prosto i łatwo można to zrobić. Zwykła kątówka z tarczą diamentową, ręczna, no i zobaczcie efekty, jak wyszło cięcie, no jest naprawdę perfekcyjnie, a to wszystko bez ryzyka jakiegokolwiek pęknięcia czy uszczerbienia. A takie ryzyko zawsze jest przy zwykłych płytkach.
Otwory wykonasz równie szybko i łatwo, używając otwornicy z tarczą diamentową. Również bez ryzyka pęknięcia czy ukruszenia. Dobra. Dobra. No to i teraz dokładamy ostatnią płytę. Okej. Do prawej. Okej, dobrze. Jeszcze kawałek. Dobra. Okej, siadło. Jest równo. Leciutko teraz. Dobra, lekko sobie ją złapiemy. Pięknie. Dół. Dół jest. No i co? I spinamy taśmą jak przy poprzedniej. Czyli tak, kleimy taśmę. Naciągamy. O, nie. Naciągamy, doklejamy, żeby nam się fajnie zlicowało łączenie. No i mamy koniec. Trzecia płyta zainstalowana. Wszystko zajęło nam od godziny dziewiątej do, do godziny jedenastej trzydzieści, około dwie i pół godziny, więc czas operacyjny myślę, że jest całkiem niezły. Teraz pozostało nam jedynie poczekać. Pewnie jeden, dwa dni na ściągnięcie tej taśmy, żeby to sobie wszystko na spokojnie związało. Czyścimy to pozostałości kleju na ścianie acetonem i potem ściągamy folię.
Narożniki robi się dokładnie tak samo jak w przypadku płytek ceramicznych, czyli albo zacina się na czterdzieści pięć stopni, albo szlifuje. Ewentualnie można również zastosować listwy wykończeniowe do zamaskowania. No i ostatni etap, czyli zdjęcie folii zabezpieczającej i sprawdzenie tego, jak nam to wyszło.
Tutaj już podglądamy, jak nam wyszły łączenia. No jest naprawdę świetnie. Jeszcze trochę folii zabezpieczającej i zaraz efekt finalny.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jest. A, tu jest łączenie, <laughs> dobra, mam.
Łączenie. Tak, nie widać łączenia. Tutaj też trzeba szukać, jak tu jest. No nie no, coś pięknego. No, z odległości metra to w ogóle nie widać łączenia. Mega.
Jak widać, montaż płyt węglowych jest szybki i prosty, do tego spektakularny wygląd kradnie serca w salonach, w kuchniach, łazienkach czy korytarzach. Zamów płyty węglowe z dostawą na naszym sklepie internetowym, dostarczamy na terenie całej Polski i Unii Europejskiej. Odwiedź też nasze salony w Katowicach, Warszawie i Gdańsku.